Hejo, zapraszam już na ostatnią przed świętami rotację zabawek. Chowamy wszystko z góry, a mieliśmy tutaj instrumenty muzyczne, taką zjeżdżalnię dla autek z garażami i tablet z mapą świata i zwierzętami. I zamiast tego do koszyczka po instrumentach wkładam maski zwierząt. Chłopcy bardzo lubią się nimi bawić i fajnie, jak są dostępne na widoku, wtedy częściej po nie sięgają. I żeby nie było tak pusto, na górę daję jeszcze dwa takie większe autka i tutaj mam koparkę i dźwig. Na tej półce mieliśmy drewniany tort do krojenia. On ma tutaj różne dodatki w postaci cyferek, świeczek. W koszyczku były jeszcze talerzyki, łopatka i właśnie te dodatki na podmianę. I zamiast tego wraca dźwig z Ikea. Słuchajcie, ja o nim zapomniałam, miesiące przeleżał na strychu. Niżej mieliśmy śmieciarkę i ona też idzie do wymiany. I śmieciarkę wymienię na drewnianą arkę Noego. Ona tutaj ma otwierane drzwiczki. Z drugiej strony jest sorter. Ten daszek się podnosi i tutaj możemy pochować wszystkie zwierzątka i Noego. Idziemy dalej i na kolejnej półce mieliśmy ekspres do parzenia kawy. Dam tutaj takie kartonowe garaże dla autek, z nich też można budować wieże. I do tego mamy oczywiście autka, jest straż pożarna, karetka, betoniarka, autobus szkolny, śmieciarka i policja. Półkę niżej mieliśmy również śmieciarkę, ale od Playmobil. I zamiast śmieciarki daję tutaj stoliczek z gwoździkami. Ma tutaj otworki i takie plastikowe, różnokolorowe gwoździki. Do tego jest oczywiście młotek i coś takiego, żeby te gwoździe z drugiej strony móc wybić. Ktoś chyba za bardzo pochwalił ostatnio moją roślinkę i zaczyna żółknąć. Na kolejnej półce mieliśmy drewniane ciasteczka makaroniki. Każde z nich składa się z trzech części. Góra, dół, w środku jest masa. Oczywiście to wszystko można ze sobą mieszać. I zamiast tego mam nowość. Jest to statek od Playmobil. Właśnie wczoraj przyszedł mi z Vinted. Mamy kapitana. To wszystko można powyciągać, ale jest to wersja uproszczona, więc myślę, że będzie fajna też dla maluchów, bo nie ma tutaj malutkich elementów. Zobaczymy, jak się chłopcy będą bawić. Na ostatniej półce mieliśmy figurki dinozaurów i zamiast tych dinozaurów zostawiam tutaj drewniany pociąg z klockami. Te wszystkie klocki można pozdejmować i układać po swojemu. Wyjątkowo dziś zabieramy się jeszcze za półki z książkami. Z tych dwóch półek robię jedną i na tą dolną półkę daję tutaj autka z klockami magnetycznymi od Demi. To są autka do samodzielnego montażu. Je trzeba samemu ze sobą skręcić. Te wszystkie klocki są tutaj na magnes, można je pozdejmować i budować swoje autka. A na górną półkę wjeżdża biblioteczka świąteczna. I daję tutaj kalendarz adwentowy z Kicią Kocią, Pucio urządza Wigilię, zimowa wersja Pucia, Witaj Gwiazdko, czyli opowieści o myszonku, Czas na choinkę, Jano i Wito Czerwona Czapka, dwie książeczki z Jadzią Pętelką, Kicia Kocia Zima, cztery takie kolorowe wierszykowe książeczki i jeszcze trzy takie malutkie, Nadchodzi Boże Narodzenie, Zimowa Wyprawa i Święta Bałwanków.
I tak się prezentuje nasz regał po rotacji.
Dziękuję za oglądanie. Pa!